Dzień dobry w poniedziałek, 5 maja. Zacznijmy dzień z przewagą, a na początek podsumowanie rynków. Zeszły tydzień zakończył się na rynkach optymistycznie. W piątek WIG20 wzrósł o 2,7% do 2811 punktów. Wszystkie spółki w indeksie największych spółek zakończyły sesję nad kreską, a najmocniej wzrósł CD Projekt o 10,6%. Kolejny dzień spekulanci windowali kurs akcji Polimex Mostostal o 16,8% po kolejnych informacjach o dzierżawie aktywów Rafako. Niemiecki DAX wzrósł o 2,6%. W Stanach Zjednoczonych S&P 500 rosło o 1,5% i była to dziewiąta wzrostowa sesja z rzędu, co dało najdłuższą wzrostową passę od 20 lat. Na koniec tygodnia za dolara płacono 3 zł i 78 groszy, a za euro 4,28. Ropa taniała aż do 58 dolarów za baryłkę WTI.
Gospodarka i makroekonomia.
Dane makroekonomiczne. Stopa bezrobocia w Polsce wzrosła do 2,7% w marcu. Według Ministerstwa Finansów przeciętne wynagrodzenie w gospodarce narodowej w 2025 roku wzrośnie o 8,2%, a w 2026 o 7,6%. Wskaźnik cen towarów i usług konsumpcyjnych powyżej celu w latach 2025 i 2026, a od 2027 roku inflacja trwale w paśmie wahań. Jak podało S&P Global, wskaźnik PMI dla przemysłu w Polsce w kwietniu wyniósł 50,2 punktów wobec 50,7 w marcu. Przewidywania Goldman Sachs wskazują, że Rada Polityki Pieniężnej obniży stopy procentowe o 50 punktów bazowych w maju i łącznie o 150 punktów bazowych w 2025 roku. Polska wystąpiła do Unii Europejskiej o zastosowanie specjalnej klauzuli, która umożliwia przekroczenie limitów deficytu i długu publicznego w celu zwiększenia wydatków na obronność. Mechanizm ten pozwala również na ponoszenie wyższych nakładów zbrojeniowych, mimo objęcia procedurą nadmiernego deficytu, z limitem wzrostu do 1,5% produktu krajowego brutto względem poziomu sprzed inwazji Rosji na Ukrainę. Podobne wnioski złożyło już 12 innych państw członkowskich, w tym Belgia, Słowacja i Węgry. Wszystkie objęte wspomnianą procedurą. Jak przekazał premier, rząd pracuje nad tym, by w Raciborzu była wytwarzana wyspecjalizowana produkcja zbrojeniowa. Planuje stworzyć synergiczne rozwiązania przemysłowe w województwie śląskim, co pozwoli utrzymać i rozwinąć kluczowe miejsca produkcji przemysłowej w regionie. Rafako zostanie przekształcone w zakład produkujący wyspecjalizowaną i opłacalną produkcję zbrojeniową w Raciborzu, wspierając firmę kwotą ponad 700 milionów złotych przez Agencję Rozwoju Przemysłu. Wśród 23 nowych propozycji zespołu deregulacyjnego kierowanego przez Rafała Brzoskę znalazło się m.in. zniesienie podwójnego raportowania do ZUS i Głównego Urzędu Statystycznego oraz likwidacja części papierowych zaświadczeń przy ubieganiu się o rentę czy emeryturę, co ma znacząco uprościć procedury i zaoszczędzić czas przedsiębiorców.
Proponowane jest także wprowadzenie cyfrowej bazy danych do szybkiej i bezpiecznej weryfikacji dokumentów oraz automatyzacja rozliczeń składek przez ZUS za pomocą jednolitego pliku ubezpieczeniowego. Pakiet deregulacyjny zawiera także poprawki zwiększające elastyczność polskich firm i ułatwienia proceduralne w obszarze ubezpieczeń i wypadków przy pracy. Wiadomości gospodarcze ze świata. Produkt krajowy brutto strefy euro wzrósł o 0,4% rok do roku w pierwszym kwartale. Sezonowo wyrównany produkt krajowy brutto Unii Europejskiej zwiększył się w pierwszym kwartale 2025 roku o 1,4% rok do roku, a w strefie euro wzrost wyniósł 1,2% w porównaniu z tym samym okresem 2024 roku. Harmonizowany wskaźnik cen towarów i usług konsumpcyjnych w strefie euro wyniósł 2,2% rok do roku w kwietniu według wstępnych danych. Stopa bezrobocia w strefie euro wyniosła 6,2% w marcu. Wskaźnik PMI dla przemysłu strefy euro wzrósł do 48,4 punktów w kwietniu według finalnych danych. Wskaźnik PMI dla przemysłu Niemiec wzrósł do 49 punktów w kwietniu według finalnych danych. Czeski rząd zatwierdził model inwestycyjny i źródła finansowania dla budowy dwóch nowych reaktorów jądrowych w elektrowni Dukovany, gdzie działają już 4 bloki. Skarb Państwa przejmie 80% udziałów w spółce Elektrárna Dukovany 2 za 3,5 miliarda koron czeskich, pozostawiając dotychczasowemu właścicielowi 20% oraz rolę doradczą. Obecnie energia jądrowa pokrywa do 40% zapotrzebowania Czech na energię elektryczną. Niemiecki kontrwywiad uznał partię Alternative für Deutschland za organizację ekstremistyczną zagrażającą demokracji, co jako drugiej co do wielkości sile politycznej w kraju umożliwia jej legalną inwigilację przez służby. Służby potwierdziły wcześniejsze obawy, że działalność ugrupowania stoi w sprzeczności z konstytucyjnym porządkiem opartym na wolności i demokracji. Trump twierdzi, że cła niosą ryzyko polityczne, ale nie zamierza spieszyć się z zawieraniem umów. Gospodarka Stanów Zjednoczonych skurczyła się o 0,3% rok do roku w pierwszym kwartale, gdy import gwałtownie wzrósł w oczekiwaniu na nowe cła. Stopa bezrobocia w Stanach Zjednoczonych wyniosła 4,2% w kwietniu. Stany Zjednoczone zaczynają ograniczać swoje zaangażowanie w rozmowy pokojowe dotyczące wojny na Ukrainie. Wiceprezydent Vance ocenił, że konflikt nie zakończy się w najbliższym czasie. Departament Stanu podkreślił, że Stany Zjednoczone nadal będą wspierać proces, ale nie zamierzają już aktywnie pośredniczyć ani organizować spotkań, uznając, że to kwestia do rozstrzygnięcia między stronami konfliktu. Trump po raz pierwszy w swojej drugiej kadencji zatwierdził pakiet pomocy zbrojeniowej dla Ukrainy o wartości 50 milionów dolarów. Równocześnie ujawniono szczegóły amerykańsko-ukraińskiej umowy surowcowej obejmującej utworzenie wspólnego funduszu do eksploatacji 57 minerałów. Ukraina ma otrzymywać połowę zysków z nowych złóż, a Stany Zjednoczone równowartość przyszłej pomocy wojskowej. Choć podpisany dokument liczy 12 stron, wciąż brakuje wielu szczegółów, które mają zostać doprecyzowane w tzw. porozumieniu technicznym.
Armia Libanu rozmontowała 90% infrastruktury Hezbollahu na południu kraju. To kluczowy krok w kierunku zawarcia rozejmu z Izraelem. Na terenie Libanu nadal znajduje się jednak 5 izraelskich posterunków przygranicznych. Hezbollah, który przez lata dominował w tym regionie i toczył walki z Izraelem, intensyfikował ostrzał od początku wojny w strefie Gazy. Strach narasta w rejonie linii kontrolnej oddzielającej Indie i Pakistan w Kaszmirze po śmiertelnym ataku na turystów, za który Indie obwiniły Pakistan. Wiceprezydent Stanów Zjednoczonych J.D. Vance stwierdził, że Waszyngton ma nadzieję na współpracę Pakistanu z Indiami w celu schwytania sprawców. Pakistan oświadczył, że posiada informacje wywiadowcze sugerujące, iż Indie wkrótce rozpoczną działania zbrojne.
Biznes.
Agencja Rozwoju Przemysłu, Polimex Mostostal i TF Silesia zawarły porozumienie w sprawie przejęcia w dzierżawę kluczowych aktywów Rafako przez nową spółkę RFK powstałą z przekształcenia ARP Doradztwo. Działalność RFK ma koncentrować się w sektorze kolejowym i zbrojeniowym, co pozwoli zachować miejsca pracy i pobudzić lokalny przemysł na Śląsku. Rząd przeznaczył ponad 700 milionów złotych na wsparcie Rafako i Rafametu, a premier Tusk zapowiedział, że na miejscu dawnej produkcji kotłów może ruszyć przemysł zbrojeniowy. Fakro uruchamia produkcję schodów strychowych w Karolinie Północnej po tym, jak władze Nowego Sącza nie wyraziły zgody na budowę hali w Polsce, mimo wcześniejszych planów firmy. Prezes Ryszard Florek podkreśla, że procedury w Stanach Zjednoczonych przebiegły szybko i z dużym wsparciem lokalnych władz, a inwestycja wpisuje się w rosnące znaczenie lokalnej produkcji w kontekście zmian przepisów i preferencji konsumentów. Nowy zakład ma wspierać rozwój Fakro na rynku amerykańskim, a także zwiększyć zapotrzebowanie na komponenty wytwarzane w Polsce. Opublikowany raport roczny Ghelamco wywołał gwałtowną przecenę jego obligacji. Niektóre serie spadły poniżej 80% wartości nominalnej, jednak nie przełożyło się to na cały rynek Catalyst. Inwestorzy zareagowali na straty z nieruchomości, odpisy oraz pogorszenie płynności mimo sprzedaży Warsaw Unit, a dodatkowo niepokój wzmogło niejasne raportowanie. Analitycy podkreślają jednak, że problemy Ghelamco nie mają charakteru systemowego i nie świadczą o szerszym kryzysie na rynku obligacji korporacyjnych. PKP. Polskie linie kolejowe planują do końca roku ogłosić przetargi o łącznej wartości 16 miliardów złotych, z czego już teraz ogłoszono postępowania na 12 miliardów złotych, w tym rekordowe, warte 6 miliardów złotych, na modernizację odcinka Ełk-Białystok w ramach Rail Baltica. Inwestycje te są współfinansowane ze środków unijnych z programu CEF Łącząc Europę oraz przez jednostki samorządowe. Wcześniejsza modernizacja trasy Kraków-Katowice za 2 miliardy złotych pozwoliła na zwiększenie prędkości pociągów do 160 km na godzinę. Gra Sports Renovations autorstwa Goat Games, studia współzałożonego przez Roberta Lewandowskiego, okazała się rynkową porażką, osiągając bardzo niską sprzedaż i minimalne zainteresowanie graczy po premierze w marcu 2025 roku. Spółka zmaga się z kryzysem. Prezes zrezygnował tuż przed premierą, nie ma nowego zarządu, a główni udziałowcy rozważają sprzedaż swoich pakietów.
XTB liczy, że udostępni kryptowaluty i opcje w tym roku, podtrzymuje plan znaczących wydatków inwestycyjnych na zwiększanie bazy klientów. Dariusz Śpiewak, który zakończył pełnienie funkcji wiceprezesa Poczty Polskiej do spraw cyfryzacji pod koniec kwietnia, od maja obejmie odpowiedzialność za kwestie informatyczne w projekcie pierwszej polskiej elektrowni jądrowej. Wiadomości biznesowe ze świata. W tragicznym wypadku na drodze krajowej niedaleko Otwocka zginął Håkon Wigner Lindal Olaisen, jeden z najbogatszych Norwegów i magnat przemysłu rybnego. Jego samochód, poruszający się z dużą prędkością, uderzył w drzewo. Śmierć poniosła również druga osoba podróżująca autem. Warren Buffett ogłosił, że z końcem 2025 roku ustąpi ze stanowiska dyrektora generalnego Berkshire Hathaway po 55 latach kierowania firmą. Jako swojego następcę wskazał Grega Abla, obecnego wiceprezesa do spraw operacji niezwiązanych z ubezpieczeniami, który od dawna był typowany na to stanowisko. Buffett zamierza pozostać w firmie w roli doradcy, podczas gdy Abel przejmie pełną odpowiedzialność za zarządzanie konglomeratem. Chiny zabroniły używania określeń takich jak autonomiczna jazda w odniesieniu do systemów wspomagania kierowcy oraz wprowadziły obowiązek uzyskiwania zgody na ich aktualizację. Decyzja ta zapadła po tragicznym wypadku z marca, w którym samochód Xiaomi SU7 poruszający się w trybie autopilota z prędkością 100 km na godzinę uderzył w betonową barierę na remontowanej autostradzie, powodując śmierć trzech osób. Meta utworzyła grupę lobbyingową, by przeciwstawić się Apple i Alphabetowi. Apple naruszyło nakaz dotyczący reformy App Store. Dyrektor generalny Nvidii wezwał Stany Zjednoczone do zmiany przepisów dotyczących eksportu chipów sztucznej inteligencji.
Transakcje i finansowanie.
Erste Bank ponownie rozważa wejście na polski rynek, deklarując chęć zakupu 49% udziałów w Santander Bank Polska, jednak transakcja nie jest przesądzona, a konkurencja może być duża. W grze są też inne europejskie grupy bankowe, m.in. UniCredit i Credit Agricole, ale ich zaangażowanie zależy m.in. od geopolitycznego ryzyka i dostępnych zasobów. Po stronie polskiej rozważane są dwa scenariusze repolonizacji. Klasyczne przejęcie przez spółki Skarbu Państwa, np. PZU i PKO, lub wariant giełdowy, w którym Santander sprzedałby udziały inwestorom instytucjonalnym, a Santander Bank Polska zostałby połączony z PKO. Sukces operacji zależy od woli politycznej i decyzji nadzoru, a repolonizacja mogłaby obniżyć udział kapitału zagranicznego w polskim sektorze bankowym z 45 do około 33%. Develia podpisała przedwstępną umowę przejęcia 100% udziałów Bouygues Immobilier Polska za 66,5 miliona euro, co pozwoli jej wzmocnić pozycję na rynku mieszkaniowym w Warszawie, Poznaniu i Wrocławiu. Przejęcie obejmuje 1300 mieszkań w realizacji oraz grunty pozwalające na budowę kolejnych 2800 lokali, a całość transakcji ma zostać sfinansowana ze środków własnych Develii. Integracja zespołów obu firm ma wzmocnić kompetencje Develii, zwłaszcza w zakresie przygotowania projektów i nabywania gruntów, co wpisuje się w jej strategię ekspansji.
Transakcja wpisuje się w trend wykorzystywania przez Develię kłopotów francuskich deweloperów i może istotnie przyspieszyć realizację strategicznego celu sprzedaży 4,5 tysiąca lokali rocznie do 2028 roku. Yoshi Innovation zbiera 3 miliony złotych na rozwój innowacyjnych technologii medycznych dla wojska i cywila, m.in. skanera ran i trenażerów wirtualnej rzeczywistości oraz planuje debiut na głównym rynku giełdy papierów wartościowych wiosną przyszłego roku. Firma już wcześniej pozyskała 1 200 000 złotych na skaner ran, który wzbudził zainteresowanie na targach międzynarodowych, a obecnie rozwija współpracę z Ochotniczą Strażą Pożarną i inwestorami ze Stanów Zjednoczonych. Wsparcie byłego prezesa Giełdy Papierów Wartościowych Ludwika Sobolewskiego ma pomóc spółce w ekspansji i pozyskaniu dodatkowego kapitału na dalsze projekty badawczo-rozwojowe.
Prawo i podatki.
Stały Komitet Rady Ministrów przyjął 9 projektów deregulacyjnych, którymi Rada Ministrów zajmie się 6 maja. Propozycje obejmują m.in. poszerzenie usług w aplikacji Mobywatel, ograniczenie nadregulacji przy wdrażaniu prawa Unii Europejskiej, obniżenie maksymalnych opłat sądowych, podwyższenie limitu zwolnienia z podatku VAT oraz wprowadzenie sześciomiesięcznego vacatio legis dla niekorzystnych zmian podatkowych. Projekty przygotowały m.in. Ministerstwa Cyfryzacji, Sprawiedliwości, Finansów i Zdrowia. Ministerstwo Finansów i zespół Rafała Brzoski zaproponowali uproszczenia w podatku od osób prawnych, zniesienie podatku od wielokrotnych restrukturyzacji spółek oraz obowiązku publikowania strategii podatkowej przez duże firmy. Zmiany te mają usunąć obciążenia wprowadzone w ramach Polskiego Ładu i przywrócić neutralność podatkową reorganizacji, co umożliwi przedsiębiorstwom elastyczne dostosowanie się do rynku. Projekt dotyczący strategii podatkowej jest już gotowy i trafił do konsultacji, a jego wejście w życie zwolni około 4300 firm z obowiązku publikacji tych informacji. Rządowy pakiet deregulacyjny przewiduje m.in. możliwość rozliczania działalności nierejestrowanej w cyklu kwartalnym, co ułatwi prowadzenie działalności sezonowej. Wprowadza także zasadę milczącej zgody przy działaniach wokół zabytków. Brak sprzeciwu konserwatora będzie równoznaczny z akceptacją. Dodatkowo uproszczone zostaną zasady zawierania umów licencyjnych i przenoszenia praw autorskich. Możliwe będzie ich zawieranie w formie dokumentowej, także bez podpisu elektronicznego. Nowelizacja przepisów o kontroli celno-skarbowej przewiduje, że przedsiębiorca będzie mógł złożyć pierwotną deklarację zarówno po rozpoczęciu, jak i po zakończeniu kontroli, w obu przypadkach w terminie 14 dni. Nowe przepisy pozwolą też na złożenie korekty uwzględniającej tylko część ustaleń skarbówki, co do tej pory nie było możliwe. Jeśli urząd zaakceptuje deklarację lub częściową korektę, kontrola zakończy się szybciej, a postępowanie podatkowe będzie ograniczone tylko do spornych kwestii. Nowelizacja ustawy o imprezach turystycznych ma uprościć raportowanie zawieranych umów oraz umożliwić przedsiębiorcom uzyskanie wsparcia przy pozyskiwaniu gwarancji bankowych lub ubezpieczeniowych.
m.in. poprzez poręczenia z Turystycznego Funduszu Pomocowego. Zmiany przewidują także możliwość spełnienia wymogu minimalnej sumy gwarancyjnej przez kilka umów łącznie oraz obowiązek informowania klientów o sposobach dochodzenia roszczeń. Dodatkowo wprowadzony zostanie obowiązek prowadzenia rejestru umów w systemie informatycznym Ubezpieczeniowego Funduszu Gwarancyjnego, co ułatwi nadzór nad branżą. Projekt ma poprawić płynność biur podróży, ograniczyć ryzyko nadużyć i zwiększyć przejrzystość działania sektora. Projekt nowelizacji prawa bankowego i ustawy o ewidencji ludności przewiduje uproszczenie procedur związanych z tzw. rachunkami uśpionymi, należącymi do zmarłych osób. Banki będą mogły pozyskiwać z rejestru powszechnego elektronicznego systemu ewidencji ludności nie tylko informacje o śmierci klienta, ale także datę zgonu, co umożliwi szybsze zamykanie nieaktywnych kont. Dodatkowo banki nie będą zobowiązane do przeszukiwania archiwalnych danych dotyczących rachunków dawno rozwiązanych lub wygasłych. Ministerstwo Finansów przygotowało projekt nowelizacji ustawy o podatku VAT, który zakłada podniesienie limitu zwolnienia podmiotowego z 200 tysięcy złotych do 240 tysięcy złotych rocznej sprzedaży. Zmiana ma wejść w życie od roku 2026 i ma na celu wsparcie drobnych przedsiębiorców poprzez uproszczenie obowiązków podatkowych, takich jak prowadzenie ewidencji czy składanie deklaracji VAT. Ministerstwo Rozwoju i Technologii przygotowało projekt nowelizacji ustaw, który zakłada podwyższenie progu stosowania prawa zamówień publicznych i ustawy o koncesji z 130 tysięcy złotych do 170 tysięcy złotych, co ma uprościć procedury dla części zamówień. Dodatkowo wprowadza nowy obowiązek dla zamawiających. Analizę wpływu planowanego zamówienia na konkurencyjność jeszcze przed wszczęciem postępowania. Zmiany mają na celu lepsze dostosowanie przepisów do realiów rynkowych i wzrostu cen. Polska chce, by rozporządzenie o egzekwowaniu rozporządzenia o ochronie danych osobowych zostało przyjęte jeszcze podczas jej prezydencji w Unii Europejskiej, by usprawnić ochronę danych. Wicepremier Gawkowski sprzeciwił się też masowemu skanowaniu prywatnej komunikacji w ramach projektu Child Sexual Abuse Material. Podkreślono również potrzebę uproszczenia unijnego prawa, zwłaszcza dla sektora małych i średnich przedsiębiorstw. Naczelny Sąd Administracyjny uznał, że powtarzalne transakcje zakupu, remontu i sprzedaży mieszkań z zyskiem mogą stanowić działalność gospodarczą, nawet jeśli podatnik twierdzi, że działał z powodów osobistych. Kluczowe znaczenie ma zorganizowany i ciągły charakter działań oraz cel zarobkowy, a nie liczba transakcji. Dla tzw. Fliperów oznacza to ryzyko konieczności opodatkowania zysków według zasad działalności gospodarczej, co wiąże się z wyższymi kosztami i obowiązkami podatkowymi. Sąd Najwyższy orzekł, że bank, który opóźnia zwrot rat frankowych po unieważnieniu umowy kredytowej, musi zapłacić odsetki ustawowe, jak przy zobowiązaniach w złotówkach, zgodnie z artykułem 481 Kodeksu Cywilnego. Oznacza to, że nie ma różnicy w wysokości odsetek za opóźnienie, niezależnie od waluty świadczenia. Bank nie przedstawił alternatywnego przepisu, który mógłby tę zasadę podważyć.
Ministerstwo Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej planuje wprowadzenie jawności wynagrodzeń, by ograniczyć nierówności płacowe między kobietami a mężczyznami. Kolejne priorytety to wliczanie umów zleceń i działalności gospodarczej do stażu pracy oraz zmiana definicji mobbingu dostosowana do współczesnych realiów rynku pracy. Resort zapowiada, że pierwsze zmiany mają wejść w życie jeszcze w tym roku. Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej orzekł, że choć fiskus może dochodzić zaległych podatków spółki od członka jej zarządu, to musi on mieć możliwość wykazania, że nie ponosi winy i prawidłowo prowadził sprawy spółki. Sam brak złożenia wniosku o upadłość nie powinien automatycznie skutkować odpowiedzialnością, jeśli jego złożenie nie było obiektywnie uzasadnione. Wyrok ten podważa dotychczasową praktykę skarbówki i może skłonić do zmian w polskim prawie. Wojewódzki Sąd Administracyjny w Gliwicach orzekł, że tak zwana faktura pro forma nie uprawnia do skorzystania z ulgi termomodernizacyjnej, ponieważ nie jest uznawana za dowód księgowy w rozumieniu przepisów o podatku VAT. Nawet jeśli wykonawca zmarł i podatnik nie mógł uzyskać właściwej faktury, brak dokumentu VAT przekreśla możliwość odliczenia wydatków. Wyrok podkreśla, jak istotne jest właściwe udokumentowanie kosztów modernizacji domu. Dyrektor Krajowej Informacji Skarbowej wyjaśnia, że w przypadku dopłaty przez nabywcę różnicy między rzeczywistymi a budżetowymi kosztami produkcji dostarczonych towarów, sprzedawca ma obowiązek wystawić fakturę korygującą, gdyż zmienia się uzgodniona wcześniej podstawa opodatkowania. Korekta ta musi odnosić się do pierwotnej faktury i uwzględniać przyczynę oraz zakres zmiany. Dyrektor Krajowej Informacji Skarbowej wyjaśnia, że w przypadku kosztów uzyskania przychodu ze stosunku pracy z tytułu wynagrodzenia za tworzenie topografii układów scalonych, oprócz przepisów podatkowych należy uwzględnić również regulacje dotyczące własności przemysłowej. Zastosowanie 50% kosztów uzyskania przychodu nie przysługuje twórcy, któremu Urząd Patentowy odmówił prawa z rejestracji. Wiadomości prawne ze świata. Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej orzekł, że Malta, wdrażając program przyznawania obywatelstwa w zamian za inwestycje, naruszyła prawo Unii Europejskiej. Zdaniem Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej taka praktyka prowadzi do komercjalizacji obywatelstwa, co jest sprzeczne z zasadami lojalnej współpracy i wymogiem rzeczywistej więzi między państwem a obywatelem. Program umożliwiał nabycie obywatelstwa maltańskiego, a więc i unijnego, bez konieczności trwałego związku z krajem, wyłącznie za określone płatności i inwestycje. Irlandzki Urząd Ochrony Danych nałożył na TikToka karę w wysokości 530 milionów euro za udostępnianie danych użytkowników chińskim władzom. To już druga dotkliwa sankcja wobec platformy. Wcześniej w roku 2023 otrzymała grzywnę w wysokości 350 milionów euro. Rada Miejska Lizbony postanowiła przedłużyć o kolejne 6 miesięcy zakaz rejestrowania nowych lokalnych obiektów noclegowych dla turystów, który obowiązuje w portugalskiej stolicy od 1 listopada 2024.
Podwyżka podatku turystycznego w Katalonii, która zgodnie z wcześniejszymi założeniami miała zacząć obowiązywać w czwartek, zostanie przesunięta na jesień. Celem lokalnych władz jest ograniczenie napływu turystów oraz przeciwdziałanie problemom związanym z brakiem mieszkań. Austriacka organizacja noyb złożyła skargę przeciwko firmie Ubisoft, zarzucając jej bezprawne gromadzenie danych osobowych użytkowników bez ich zgody, nawet w grach niewymagających połączenia z internetem. Wskazano, że gra Far Cry Primal w ciągu 10 minut nawiązała 150 połączeń z zewnętrznymi serwerami, przekazując dane m.in. do Google, Amazon i Datadog, co zdaniem noyb narusza przepisy rozporządzenia o ochronie danych osobowych. Administracja Donalda Trumpa zwróciła się do Sądu Najwyższego o umożliwienie zespołowi Elona Muska dostępu do wrażliwych danych Social Security, argumentując, że jest to niezbędne do walki z nadużyciami i wspierania działań imigracyjnych. Wcześniej federalna sędzia zablokowała ten dostęp, uznając go za naruszenie prywatności milionów obywateli. To już wszystkie informacje w podcaście. Więcej wiadomości dotyczących transakcji, danych i badań rynkowych oraz wyników finansowych i rekomendacji znajdą Państwo w naszej prasówce, na którą można zapisać się na businessupdate.pl. Subskrybując prasówkę wspieracie powstawanie podcastu. Życzymy owocnego dnia i do usłyszenia w kolejnym wydaniu.